Hej, cześć, z tej strony Choco, z kanału Lover LPS oczywiście. Dzisiaj dobra wieść, ponieważ pokażę siebie naprawdę. Więc bez zbędnego przedłużania, które i tak Was pewnie nie interesuje, zaczynajmy. To ja, jak widać, z góry przepraszam za te obrazy z góry. Plus do tego, że muszę dopiero wchodzić w kadr aparatu, ponieważ nagrywam sama ze statywem. No i właśnie muszę zainwestować w jakąś bardziej profesjonalną kamerę. Więc tak. Mnie już widzicie. Teraz takie małe info, ponieważ tu mam <laughs> zapisany moment. Okej. Będą dwa nowe kanały związane z Lover LPS. Lover Life, czyli będziemy po prostu ja z Coffee, tak normalnie jak teraz. Plus do tego Lover Forever, to był właśnie pomysł Coffee. Dokładnie nie wiem, o co chodzi, ale mówiła, że coś tam na przykład, że jak się spotkamy na Skype'ie, to będziemy po prostu nagrywać jak, nie wiem, o co mi chodzi, na przykład, nie wiem, jakieś shoppingi czy coś. Po prostu taki kanał o LPS, nie z LPS, nie co, no o LPS na przykład gadamy o jakichś pet shopach, które są nasze ulubione, czy coś. No, w sumie to by było na tyle, ponieważ no, nie ma co gadać dużo. Polecanych niedługo znajdzie się właśnie, znajdą się te dwa kanały. Być może teraz widzicie je już gdzieś na ekranie. <laughs> Albo być może nie, bo jeszcze nie zrobiłam tych kanałów i nie dodałam ich, żeby się wyświetliły. To zależy, kiedy to <laughs> oglądacie. No. Więc dziękuję za obejrzenie. Czekajcie na następne filmy i pa!
Spójrz, no spójrz, to twoi fani, no widzisz, widzisz? Widzisz, to twoi fani są, no, hej, hello. No spójrz, no, widzisz, to twoi fani wierni, albo mniej. O, to widzisz. No, to pożegnaj się ładnie. Pa. No, czekaj. Czekaj. Pa, pa. Dawaj łapę. Pa, pa. O. Cześć.